Wszyscy w korporacji mówili o niej jako duchu, córka właściciela, zniknęła z kraju w wieku 17 lat, by studiować za granicą i już nigdy się nie pojawić, a jednak pewnego ponurego poniedziałku na portierni pojawiła się dziewczyna z czapką z daszkiem, przeciwnymi słonecznymi okularami i fałszywym CV w dłoni. Nikt nie podejrzewał, że stażystka Nina Kowalska była w rzeczywistości Zuzanną Kamińską, dziedziczką Imperium Kamiński Global, firmy wartej miliardy, z siecią logistyczno-produkcyjną w 4 krajach. Nie wróciła, by się chwalić nazwiskiem. Wróciła, bo coś ją tknęło, krótki telefon od zaufanej księgowej ojca, która wyszeptała: Zuzanno, ktoś z wewnątrz knuje i jeśli zaraz tego nie powstrzymamy, twój ojciec straci wszystko. Ojciec Zuzanny, Edward Kamiński, właśnie przeszedł operację serca i przebywał w prywatnym ośrodku rehabilitacyjnym w Alpach, zostawiając firmę pod nadzorem zarządu i dyrektorów, którym, jak wierzył, mógł ufać. Ale Zuzanna nie wierzyła nikomu. Od lat obserwowała świat bez złudzeń, dlatego postanowiła działać w przebraniu. Nie chciała specjalnego traktowania, ochrony ani splendoru, chciała poznać prawdę, nawet jeśli miała zaboleć. Pierwsze dni w firmie były jak uderzenie lodowatej wody, pogardliwe spojrzenia starszych pracowników, seksistowskie uwagi jednego z kierowników, wrzucanie na nią najgorszych zadań, typu kopiowanie dokumentów czy robienie kawy. Ale zamiast się buntować, Zuzanna notowała. Obserwowała. Zapamiętywała twarze. Największy szok przeżyła trzeciego dnia, gdy przypadkiem usłyszała rozmowę dwóch starszych menedżerów. Ten stary już się nie podniesie. Jak podpiszemy te umowy z konkurencją, podzielimy się zyskiem, a jego córka nawet nie wróci na pogrzeb. Zamarła. Nie wiedzieli, że ona już wróciła. I że słyszy wszystko. Ale jeszcze nie była gotowa zareagować, to był dopiero początek. Zaczęła spisywać nazwiska i tworzyć listę wrogów wewnętrznych, których zamierzała wystawić na próbę. Uczyła się wszystkiego od podstaw, jak działają systemy wewnętrzne, jak zatwierdza się przelewy, gdzie są słabe punkty bezpieczeństwa. Jej pokój, mała klitka nad serwerownią, był pełen notatek i wykresów. Miała tylko jedną zaufaną osobę, Magdę, sprzątaczkę z piątego piętra, która pewnej nocy przyłapała ją płaczącą i od tej pory przynosiła jej kanapki i opowieści z kuchni firmy. Wszyscy traktowali Magdę jak powietrze, ale to ona słyszała najwięcej. Dzięki niej Zuzanna dowiedziała się, kto naprawdę pracuje uczciwie, a kto jest tylko złotoustym hipokrytą. Co więcej, wśród pracowników był jeden mężczyzna, który ją intrygował, cichy, skromny informatyk o imieniu Krystian, który raz po raz chronił systemy przed dziwnymi cyberatakami, nie chwaląc się tym nikomu. Zuzanna zaczęła podejrzewać, że te ataki były celowe, ktoś z firmy próbował wyczyścić dane. Tymczasem niektórzy zaczęli ją rozpoznawać, czy ty nie jesteś podobna do?
Słyszała czasem, ale szybko odwracała wzrok, zmieniała temat i znikała. Zanim dojdzie do konfrontacji, musiała zebrać niezbity materiał. Postanowiła wystawić pierwszą próbę, wysłała anonimowy mail, że jeden z dyrektorów finansowych nielegalnie przelewa środki na konto w Dubaju, tylko po to, by sprawdzić, kto zareaguje, a kto będzie milczeć. Reakcje były zaskakujące. Większość udawała, że nic nie widzi. Ale dwóch pracowników z niższego szczebla natychmiast udało się do działu audytu. Zuzanna poczuła gniew i nadzieję jednocześnie. To był początek. Wiedziała, że teraz nie ma odwrotu, zaczęła przygotowywać wielką grę, która miała ujawnić prawdziwe twarze ludzi, którzy od lat karmili się fortuną jej ojca. Ale była gotowa pójść dalej. W głowie miała tylko jeden cel – sprawiedliwość. Plan Zuzanny wszedł w nową fazę. Już nie wystarczało tylko słuchać, notować i analizować, przyszedł czas na konfrontację, ale wciąż w przebraniu. Postanowiła wystawić każdego kluczowego pracownika na osobną próbę, dokładnie taką, która ujawni ich prawdziwe intencje. Pierwsza była dyrektorka HR, Agata Wierzba, kobieta z uśmiechem jak z reklamy i sercem jak z lodu. Zuzanna, podszywając się pod nową pracowniczkę administracyjną, udała, że przez pomyłkę dostała się do poufnych danych pracowników i odkryła, że część z nich nigdy nie podpisała umów o pracę. Gdy opowiedziała o tym Agacie, oczekując reakcji, spotkała się z czymś nieoczekiwanym. Kobieta zamknęła drzwi, po czym chwyciła ją za ramię i powiedziała: jeśli chcesz tu pracować dłużej, naucz się milczeć. To był pierwszy czerwony sygnał i trafił prosto na listę. Drugim testem był dział marketingu. Zuzanna spreparowała fałszywy brief reklamowy, zawierający oczywisty błąd, slogan z wulgarnym podtekstem, w języku francuskim. Rozesłała go jako propozycję od rzekomego nowego klienta i obserwowała reakcję zespołu. Tylko jeden pracownik, Karol, junior copywriter, zwrócił uwagę na problem i zasugerował, że lepiej to skonsultować. Reszta, z szefową działu włącznie, podpisała wszystko bez cienia wątpliwości, tylko dlatego, że projekt pochodził rzekomo od ważnego partnera zagranicznego. To uświadomiło jej, jak bardzo powierzchowna stała się firma, zbudowana bardziej na wizerunku niż na wartościach. Największym szokiem był jednak dział finansowy. Z pomocą informatyka Krystiana, który coraz bardziej zyskiwał jej zaufanie, udało jej się włamać do zaszyfrowanego systemu zgłoszeń i to, co tam odkryła, zmroziło jej krew. Istniał cały, sekretny katalog umów, które nigdy nie trafiły do oficjalnej ewidencji, umowy z nieistniejącymi firmami, przelewy na konta w rajach podatkowych, faktury podpisywane przez pełnomocnika Edwarda Kamińskiego z datami, gdy jej ojciec leżał w śpiączce po operacji. Wszystko wskazywało na jedną osobę, wiceprezesa zarządu, Bogdana Tyczyńskiego. Od lat przyjaciel domu, świadek na ślubie rodziców Zuzanny, człowiek, który razem z jej ojcem zakładał firmę. A teraz najwyraźniej planował ją przejąć. W dokumentach widniały plany tajnego spotkania z zagranicznym inwestorem, które miało przypieczętować sprzedaż 49% udziałów w spółce głównej, udziałów należących do jej nieświadomego ojca.
Właśnie wtedy Zuzanna poczuła, że czas działa na niekorzyść, musiała przyspieszyć działania. Zorganizowała potajemne spotkanie z Magdą i Krystianem, przedstawiła im wszystkie dowody i zapytała, czy są gotowi pomóc. Krystian, choć z początku nieufny, w końcu kiwnął głową. Jeśli ktoś może to naprawić, to tylko pani. Magda natomiast miała jedną radę: nie atakuj ich wprost. Oni zawsze mają plan B, pokaż im lustro. I tak Zuzanna wymyśliła serię testów, które miały nie tylko ujawnić prawdę, ale zrobić to na oczach całej firmy. Najpierw pozwoliła, by plotki o kontroli skarbowej rozeszły się po korytarzach. Reakcje były natychmiastowe, niektórzy zaczęli niszczyć dokumenty, inni próbowali się wycofać z własnych projektów. Jeden z menedżerów, który dzień wcześniej podpisywał fikcyjne faktury, nagle wziął nagły urlop i zniknął. Zuzanna wiedziała, że to działa. Ale najważniejsza była finalna konfrontacja, planowała ją w najdrobniejszych szczegółach. Miało to być zebranie zarządu, oficjalnie poświęcone nowej strategii CSR, ale w rzeczywistości miało się zamienić w pokaz dowodów, zdrad i faktów. Aby zwiększyć szanse, Zuzanna postanowiła nagrać ostatni tydzień pracy ukrytą kamerą, a montaż zleciła Krystianowi, który okazał się nie tylko informatykiem, ale też montażystą amatorskim filmowcem. Ich celem było uderzyć nie tylko w winnych, ale również otworzyć oczy tym, którzy odwracali wzrok z powodu strachu. Gdy dzień spotkania zbliżał się wielkimi krokami, napięcie w firmie sięgało zenitu. Ktoś zaczął wysyłać jej anonimowe groźby na służbowy mail, ktoś inny przebił jej rower na parkingu. Zuzanna się nie bała. Bo miała już wszystko. A najważniejsze, miała świadomość, że jeśli nie zareaguje teraz, wszystko, co jej ojciec budował przez dekady, zostanie sprzedane za bezcen ludziom bez honoru. Wiedziała, że po tej konfrontacji nic już nie będzie takie samo, ani firma, ani jej życie. Ale nie zamierzała się cofnąć. W sali konferencyjnej na 24. piętrze, z widokiem na panoramę miasta, zebrał się pełen zarząd, dyrektorzy i wybrani kierownicy, łącznie ponad 30 osób, nieświadomych, że właśnie wkraczają w najważniejsze spotkanie w historii firmy. Zgodnie z zaproszeniem, miała to być prezentacja nowego programu etyki korporacyjnej, standardowa formalność, której nikt nie traktował poważnie. Ale kiedy światła zgasły, a na ekranie pojawiła się czarna plansza z napisem „Prawda boli”, cisza stała się gęstsza niż kiedykolwiek wcześniej. Film rozpoczął się niewinnie, sceny z windy, ujęcia z biurek, krótkie wypowiedzi pracowników, których twarze i głosy zostały zmienione, by nie zdradzić źródła. Ale potem zaczęło się dziać coś, co wstrzymało oddech wszystkim w sali. Nagrania rozmów, jak dyrektorzy kpią z Edwarda Kamińskiego, jak podpisują dokumenty, których nikt nie powinien widzieć, jak planują jego finansowe wyłączenie. Gdy wyświetlono klip, na którym jeden z wiceprezesów mówi, on już prawie trup. Zajmijmy się tym, zanim jego córka coś wyczuje, zapanowała absolutna cisza.
Wtem światła znów się zapaliły, a przy ekranie stanęła dziewczyna w prostym garniturze i rozpuszczonych włosach. Bez makijażu, bez ochrony, z twarzą, którą znali tylko z dawnych zdjęć. Nazywam się Zuzanna Kamińska. I przez ostatnie 3 tygodnie byłam waszą stażystką. Nikt nie oddychał. Jedni zamarli w przerażeniu, inni wstali automatycznie, jakby nagle zaczęli rozumieć, że przekroczyli granicę, zza której nie ma powrotu. Zanim zaczniecie się tłumaczyć, wszystkie materiały zostały skopiowane i wysłane do radców prawnych oraz do mojego ojca. On wie. I wraca jutro. Spojrzała wprost na Bogdana Tyczyńskiego, którego twarz zrobiła się purpurowa. Bogdanie, zdradziłeś nie tylko wspólnika, ale i przyjaciela. Tylko dlatego, że uwierzyłeś, że jesteś nietykalny. Wiceprezes próbował mówić, ale nikt już go nie słuchał. Zuzanna kontynuowała, nie przyszedłem tu was osądzać. Chcę wam tylko pokazać, co się stanie, gdy ktoś kocha tę firmę bardziej niż pieniądze. I wtedy zrobiła coś nieoczekiwanego. Zamiast wyrzucić ich wszystkich natychmiast, zaproponowała wybór: osoby, które przyznają się do winy i podpiszą zrzeczenie się stanowiska, odejdą bez hańby i bez procesu. Ale jeśli ktokolwiek spróbuje kłamać, sprawa trafi do sądu. W ciągu godziny 9 osób złożyło rezygnację. 2 osoby uciekły z budynku, zanim wezwano ochronę. A jeden z dyrektorów, ten sam, który groził jej na mailu, próbował zniszczyć laptopa, zanim został zatrzymany przez dział IT. Ale największą zmianą nie były dymisje. Zuzanna, ku zaskoczeniu wszystkich, ogłosiła nową strukturę firmy, bez barier, z jawnością zarobków, z programem ochrony dla sygnalistów i awansem dla tych, którzy pokazali kręgosłup moralny, jak Krystian i Magda. Informatyk dostał stanowisko dyrektora do spraw bezpieczeństwa cyfrowego, a Magda została oficjalnie zatrudniona jako doradczyni do spraw relacji międzyludzkich. Jej pierwszy ruch? Otwarcie stołówki z darmowymi śniadaniami dla pracowników z najniższych szczebli. Edward Kamiński wróci następnego dnia, słaby, ale dumny jak nigdy. Gdy wszedł do sali i zobaczył córkę za jego biurkiem, łzy popłynęły mu po policzkach. Twoja mama byłaby z ciebie dumna, Zuzanno, wyszeptał. Ale historia miała jeszcze jeden finał tydzień później, w czasie zebrania prasowego, dziennikarka zapytała Zuzannę, czy naprawdę to wszystko zrobiła, udając zwykłą stażystkę. Odpowiedziała, nie udawałam. Ja naprawdę nią byłam. Po raz pierwszy poczułam, czym jest prawdziwa praca. Filmik z tą wypowiedzią stał się wiralem. A zakończenie? Krystian, ten cichy informatyk, pojawił się przy niej, trzymając w dłoni kwiat róży i list. Gdy Zuzanna przeczytała go wieczorem, uśmiechnęła się i powiedziała tylko jedno słowo: czas budować coś razem.